Materiał został opracowany w ramach projektu Model systemu wdrażania i upowszechniania kształcenia na odległość w uczeniu się przez całe życie, współfinansowanego ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego. Witaj! Zapraszam do obejrzenia wideokastu dotyczącego szóstego modułu kursu Przechowywanie żywności. Dzięki informacjom zaprezentowanym w filmie zdobędziesz niezbędną wiedzę przewidzianą w tej części szkolenia.
W czasie niewłaściwego przechowywania mamy do czynienia z różnymi przyczynami psucia się żywności. Wiele zmian w produktach spożywczych wywołują drobnoustroje, które mogą powodować rozszerzanie się niekorzystnych zmian na produkt nienaruszony. Dlatego bardzo ważna jest umiejętność oceny zmian zachodzących w przechowywanej żywności. Jełczenie tłuszczu to proces utleniania lub autooksydacji. Skutkiem utleniania tłuszczów jest wytwarzanie się aldehydów, ketonów i aldehydokwasów o nieprzyjemnym zapachu, tak zwane jełczenie wonne. Na przykład jełczenie masła i związane z tym wydzielanie przykrego zapachu polega na powstawaniu wolnego kwasu. Utlenianie zachodzi głównie w przypadku tłuszczów zawierających nienasycone wiązania. Przy daleko posuniętym procesie jełczenia mogą powstawać substancje toksyczne i kancerogenne, między innymi rodniki. Zniszczeniu ulegają niezbędne nienasycone kwasy tłuszczowe i witaminy. N N K T są najbardziej narażone na utlenienie, wskutek czego tracą właściwości biologiczne kwasów niezbędnych. Tłuszcz utleniony może niszczyć wartościowe składniki pokarmowe zawarte w innych produktach żywnościowych, z którymi się styka, na przykład biotynę, ryboflawinę, kwas askorbinowy, kwas pantotenowy. Na właściwości niezbędnych nienasyconych kwasów tłuszczowych bardzo korzystnie wpływa obecność przeciwutleniaczy, które zabezpieczają przed działaniem wolnych rodników. Jednym z najlepszych naturalnych przeciwutleniaczy jest witamina E, która znakomicie współdziała z N N K T. Witamina E zapobiega ich utlenianiu, jak również wzmacnia działanie przeciwmiażdżycowe tych związków. Naturalne preparaty zawierające duże ilości N N K T i witaminy E stanowią bardzo cenne zabezpieczenie przed wieloma groźnymi schorzeniami. Podnoszą one odporność organizmu i stymulują procesy regeneracyjne. Korzystnie również wpływają na zdrowy wygląd ludzkiej cery.
Dziękuję za uwagę i zachęcam do zapoznania się z pozostałymi materiałami dydaktycznymi zamieszczonymi na platformie edukacyjnej.